300 kilo.
Jak samopoczucie?
Trzecia konkurencja, opona plus jakiś wóz, prawdopodobnie ten
Bardzo dobre.
Irek, jak będzie?
tir. To jest czwarta konkurencja, czyli taka zawsze najbardziej konkurencja lubiana przez kibiców.
Jest gorąco, na pewno jest gorąco.
Martwy ciąg, konkurencja piąta i szósta konkurencja, przeciąganie liny, a więc na sam koniec pary udowodnią już tak jakby, która żyjemy dzisiejszymi zawodami. I poszedł! Dopingujemy Jarka! 10 metrów! Jest! Przypominam, hantel 80 kg.
Co się stało?
Nic w palcu nie mogę utrzymać.
Konkurencja nie została ukończona.
Chwyt puścił mi.
I gorący doping dla nich! Gorący doping! 10 metrów! 5! Meta! I teraz Irek, sztangielki! I liczymy razem! Liczymy razem! Start i poszedł, doping dla niego! Jedziemy, jedziemy! 5 metrów! Jest koniec! Pierwsza kula poszła! Druga kula również poszła! Kibice mogą chodzić tutaj razem z nami! Trzecia kula! 4 metry! 3, 2, jest! Doszedł do mety! Brawo! Teraz piąteczka i zaczynamy kulę!
Dawaj ją na kolana, na kolana ją! Na kolana, łapią tu przed ramieniem. O, na kolana, obejmij ją i do góry, idzie. Idzie do góry.
Jeden!
Dawaj.
Dla tych, co nie widzą, druga kula w drodze, jest na kolanach aktualnie.
Dawaj ją!
I prawie już wchodzi na przyczepę. Waży ona 400 kg.
10 metrów za nim. Połowa za nim. 10 metrów do końca, już jest rozgrzany, idzie i koniec. Ciąg dalszy, teraz kule. I proszę nie wchodzić od lewej strony. Kurde na kolanach. Trzecią kulą. Jak się nazywa ta konkurencja? Jak ktoś wie, to niech przyjdzie i powie. Kibicujemy mu! Gospodarz z Rawicza, Jarek Nowacki, połowa. Jest na mecie, brawo! Szybki jak błyskawica. Tomek Kowal. Pierwsza kula na przyczepie. Druga kula prawie. Już jest na przyczepie. I trzecia kula. Jedziemy, dopingujemy Tomkowi. Jest trzecia kula. Pierwsze miejsce Tomek Kowal, Jarek Nowacki, 8 punktów. I dopingujemy razem. I ostatni obrót. Jest piąteczka i Kryspin ciągnie wóz do mety. A my zagrzewamy go do walki. Jedziemy razem z nim, jedziemy, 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 Kryspin. Połowa dystansu. Zbliżamy się do mety. 3 metry, 2, 1. Koniec. Artur już przygotowany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jarek zastosował innowacyjną technikę, bardzo skuteczną, może nie efektowną, a może efektowną. Już jest na mecie. Stop! A my już czekamy na kolejną parę. Liczymy obroty. Pierwszy. Drugi obrót. Sześć, piąteczka. I kończy Artur. I kibicujemy mu gorąco. Połowa już jest. 10 metrów. Jest na mecie. Jak na razie nasi gospodarze. Kowal. Gorący doping dla Jarka. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i 6. Tomek kończy. Dopingujemy dla Tomka, doping dla Tomka. Tomek zaczął swoją jazdę po zwycięstwo w tej konkurencji i 12 punktów. 3 metry 2, 1, koniec. Nie drgnie. Więcej powera. White power. W białych koszulkach. Patrzy panowie na hamulce. Między innymi Grand Prix Dubaju jest Artur Walczak. Jedziemy! I poszedł tir, okazało się, że da radę. Kibicujemy. 8 ton na kółkach.
Dawaj, Irek!
Drgnęło z miejsca.
Jedziesz!
Teren jest nierówny. Jest możliwość taka, że tir się po prostu właśnie teraz zrobił.
Macie czas, macie czas.
Cały czas próbują, cały czas walczą, nie poddają się. Idziemy, idziemy! Gorący doping, gorący doping, idziemy razem z nimi. Jest 5.
Nic nie wadzi, dawaj jeszcze! Dawaj, nic nie wadzi!
Powtórzeń.
Mocno, jest moje, jest! Jest moje!
Próba nie. Jest 9. Zaliczone. Jest 5. Będzie czy będzie? Tak, to jest szóste powtórzenie, jest 6. 13.
Tomek!
Będzie 15. Jest 15. I dopingujemy. Kto pierwszy w tej konkurencji? Jest. I poszli. Jest.
Słuchajcie, prowadziliście od początku do końca. Jak wam się udało to w tej Saharze? Naprawdę było piekielnie gorąco. Widziałem, że inni nie dawali sobie rady, a no wy nie mieliście problemu. Tak się przynajmniej wydawało.
Czyli od samego początku z Jarkiem wiedzieliśmy, że to będą ciężkie konkurencje. Chłopaki też nastawiali się na to, że dzisiaj będą twardo walczyć i od samego początku mówili, że nam nie odpuszczą. Ale powiedzieliśmy sobie z Jarkiem, że damy wszystko, bo to chcieliśmy się dzisiaj pokazać z jak najlepszej strony, że jesteśmy w dobrej formie, że idzie sezon i że warto z nami rywalizować. A co dzisiaj pokazaliśmy, to wszyscy widzieli.
Tylko tira się nie udało ruszyć.
No,
No było ciężko, było ciężko. Myślę, że stał w kolejnie i przez to niego nie mógł ruszyć. No a Irek z Walczakiem jest bardzo silny i ciężki.
I tutaj też robiła, musimy powiedzieć, waga ciała.
I też zaważyło to.
No my jesteśmy od nich przynajmniej 10-15 kg lżejsi. Ale pokazaliśmy w innych konkurencjach, że spokojnie możemy z nimi rywalizować i to bez najmniejszego problemu.
Nic, do zobaczenia na Pucharze Polski. Już niedługo, 26 lipiec, Włodawa.
Myślimy, że będziemy reprezentować dobrą formę.
No dzięki, gratulacje.
Dziękujemy.